Rozmowa z księdzem Janem Twardowskim. Antonina Jędra. Księże Janie, patronie naszej szkoły, czy mnie widzisz? Jestem taka mała, a świat taki duży. Ile trzeba odbyć podróży, ile poznać wiadomości, żeby widzieć tak jak ksiądz radości, wartości? Wszystko dookoła jest czasem jak zaczarowane. Widzisz tę magię i naszą szkołę? Ja widzę i się uśmiecham, jak biegnę po schodach. Kiedy jestem chora, jest mi smutno. To też widzisz? Widzę wtedy przez szybę drzewa, kwiaty. Tak jak pisałeś, wiosną jest pięknie. Tylko ja taka chora. Kiedy tylko czuję się lepiej, to zabieram się za czytanie, świata oglądanie. Księże Janie, co teraz widzisz? Naszą salę lekcyjną? Jesteśmy razem, nasza pani jest w klasie. Wiemy, że wszystko zrobić da się. Do nas należy świat, rozkwitamy jak kwiat. Biegamy, gramy, jeździmy na rowerach. Księże Janie, czy nas słyszysz? Proszę, popatrz na nas z nieba. Jakich mocy potrzeba, żeby cię dostrzec? Twoje wiersze, to, co napisałeś, nam zostanie w umysłach. Twoja twórczość i słowa pisane jest jak malowane, do nas kierowane. Tak, jakbyś tu był z nami, stał na sali gimnastycznej podczas apelu i nas wspierał. Otoczył opieką. Widział nasze sukcesy i nas na galowo, a czasem całą szkołę na kolorowo. Księże Janie, czy nas widzisz?